ESKA Info.
Są mieszkańcy z Czechowa, są mieszkańcy z Sławina, no ja jestem z Dziesiątej, także jesteśmy mieszkańcami z różnych części miasta, ale zależy nam na tym, żeby Lublin był przyjazny mieszkańcom, by to było miasto zielone.
Owszem, może i tam park jakiś mały powstanie, ale głównie chodzi o zabudowę go bardzo dużą ilością bloków. A Górki Czechowskie są klinem nawietrzającym Lublin i okolice. Zależy nam na obronie Górek Czechowskich w obecnym stanie. Chcemy, żeby głosowano na nie.
Ludzie nie wiedzą nic na temat bloków. Kanałem mniej formalnym są informacje o ponad dziewięćdziesięciu budynkach, o których po prostu deweloper mieszkańcom nie mówi. Pytanie referendalne też jest bardzo takie zawiłe, ponieważ jest już sugerowanie tej odpowiedzi. No, każdy chce za parkiem głosować, natomiast deweloper zarabia na blokach, nie na parku. Ludzie, on zarabia na budynkach. Jakby powstał park, to byłby jedyny deweloper na świecie, który zarobił na budowie parku. No, pomyślcie sami na logikę.
ESKA Info.